Domowe wędliny pojawiają się u mnie bardzo często, czy to w postaci wędlin, pasztetów, czy konserw. Jest to pyszna i aromatyczna domowa wędlina ze słoika. Przygotujesz ją w kilka minut, później musisz tylko poczekać, aż się ugotuje. Napisz w komentarzu, jakie wędliny lubisz najbardziej i spróbuj tej u siebie w kuchni. Zaczynajmy!
Mieloną łopatkę wieprzową oraz boczek przykładam do miski. Do mięsa dodaję przyprawy oraz żelatynę. Następnie dodaję przeciśnięty przez praskę czosnek. Składniki do przygotowania wędliny znajdziesz na końcu filmu. Mięso dokładnie wyrabiam przez co najmniej kilka minut. Możesz to zrobić za pomocą miksera z końcówkami do ciasta drożdżowego. Do wyparzonych słoików wkładam po jednym liściu laurowym, a następnie do każdego słoika ciasno układam mięso. Słoiki przekładam do garnka i gotuję na najmniejszej mocy palnika przez około 1,5 godziny od momentu, gdy woda zacznie bulgotać. Dokładne wskazówki znajdziesz w opisie. Pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał. Napisz też w komentarzu, jaką wędlinę lubisz najbardziej. Smacznego!